Siemasz mordo, zobacz, co mam dla Ciebie fajnego. Na początek animacja z Audi R S pięć, a przed Tobą Audi A pięć w pełnym ambiencie i troszeczkę dokoksowana pod względem oświetlenia. Uważne oko zauważy, że jest tutaj oświetlenie konturowe, są listwy S-Line podświetlane, ale natomiast to nie wszystko, bo to oświetlenie konturowe nie jest białe, tylko jest... Tak, dobrze widzisz, jest wielokolorowe. Pakiet został rozbudowany dodatkowo o listwę ambient deski rozdzielczej. Podoba się? Myślę, że nie ma lipy. Fajnie tutaj gra. Kolorki, jest dużo kolorków, świeci się na desce, jak włączę, wyłączę zapłon, listwa robi się biała, także typowe oświetlenie. Tak to wygląda, a na koniec deserek, czyli jeszcze raz animacja z R S pięć.